Drodzy mieszkańcy Pszczyny, szanowni internauci, co 4 lata macie Państwo możliwość skorzystania z oddania głosu i wybrania swojego kandydata na burmistrza, radnego i w Sejmiku Śląskim. Serdecznie zapraszam Państwa do wyborów, gdyż taka szansa będzie następna za 4 lata. To, jakich ludzi wybierzecie i na kogo postawicie w naszej gminie, niewątpliwie będzie rzutowało na to, co tu się będzie działo. Ja jako kandydat na burmistrza chciałbym, żebyście Państwo po zapoznaniu się z tym moim programem i z tym, co chcę zrobić dla Pszczyny, oddali na mnie głos, jak również na ludzi, którzy startują z Prawa i Sprawiedliwości. Są to ludzie szczerze oddani dla sprawy i dla gminy. Z mojej strony chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy zaangażowali się w kampanię wyborczą i tym wszystkim, którzy pójdą do wyborów i oddadzą swój głos 12 listopada na Prawo i Sprawiedliwość. Mam nadzieję, że w tych wyborach wygra Prawo i Sprawiedliwość dla Pszczyny i mieszkańców Pszczyny. Dziękuję bardzo.